Sponsorem odcinka jest Chemekosystem.
Blok Cioną po oczach, Łukasz Ciona, witam serdecznie. Dzisiaj pokonaliśmy no nie krótką trasę, bo z Wrocławia pojechaliśmy aż do Krakowa, bo tutaj się dzieje bardzo wiele pozytywnych rzeczy ostatnio w polskim futbolu, no a przyjechaliśmy dla jednej z jaśniejszej postaci krakowskiego, szczecińskiego i polskiego futbolu, czyli trenera Macieja Stolarczyka. Jest rozchwytywany właśnie teraz, bo ktoś chciał wejść tutaj do naszej sali. Witam serdecznie, panie trenerze.
Witam, witam serdecznie.
Panie trenerze, zanim porozmawiamy o tym wszystkim, co się działo, co się stało z Wisłą Kraków i co się stało w ogóle z klubem, że udało się go reaktywować i chociażby wygrał z ligowym potentatem z Legią ostatnio 4-0, to chciałbym pogadać chwilę o karierze zawodniczej, bo to jest istotne. Długa droga do trenera Wisły od człowieka, który, tak jak czytałem w Sportowych Faktach ostatnio, przemycał ciuchy w Pogoni Szczecin. Bardzo długa.
No, długa, rzeczywiście różne momenty były w czasie grania w piłkę i rzeczywiście od takich trudnych, które spotkały mnie w czasach, kiedy byłem w Pogoni, bo był to trudny okres dla Pogoni. Również w czasie gry w Widzewie to były trudne momenty dla tego klubu. Poprzez grę w Wiśle i fajne, fajne wspomnienia, bo był to bardzo pozytywny okres, jeśli chodzi o rozwój tego klubu.
No właśnie, 3 tytuły mistrza kraju i trener teraz już zapanował inaczej nad swoim wizerunkiem, ale też słynął z tego właśnie z tych ciekawych wizerunkowych, powiedziałbym, stylizacji w stylu Abela Xaviera na przykład, tak? A teraz już spokojniej.
No, prawo młodości rządziło, no nie ma co ukrywać, że teraz zbieram tego owoce, tak? Podnosząc czapkę, nie podniosę jej podniosę ją razem z włosami, nie podniosę jej. Także takie prawa młodości i rzeczywiście gdzieś tam fantazja łańska, jeśli chodzi o fryzury, mówię. A no cóż, no, tak to mogę w skrócie określić ten okres, który jeśli chodzi o wizerunek.
No tak, ale wróćmy do spraw piłkarskich, bo długo nie będzie takiej Wisły, takiej drużyny jak wtedy. To były chyba 3 tytuły z rzędu, o ile dobrze pamiętam, tak? 2003, 2004 i 2005 rok. Czy jest w ogóle obecnie możliwe zbudowanie takiej drużyny, która tak jak ówczesna, legendarna już Wisła, tak to można powiedzieć, dominowałaby w Ekstraklasie?
Myślę, że jest. No, pewnie kwestia tylko budżetu na zespół, który klub by posiadał, bo mamy w Polsce zdolnych, utalentowanych zawodników. Kwestią jest połączenie tych wszystkich zdolnych ludzi w jeden zespół i myślę, że to mogłoby zafunkcjonować. No pytanie jest, czy któryś z klubów po pierwsze chciałby taką drogę obrać i czy stać na to jakiś klub ekstraklasowy, żeby takie kroki poczynić.
No właśnie, no bo wtedy w zasadzie dla Bogusława Cupiała, no może nie było tak, że nie liczyła się zupełnie gotówka, ale co który piłkarz przychodził, co chciał, to w zasadzie dostawał Polski. No i była też taka charakterystyczny sposób budowy tej drużyny, że najlepsi piłkarze trafiali polscy przede wszystkim do Wisły Kraków. Mirosław Szymkowiak ostatnio w Prawdzie Futbolu u Romana Kołtonia powiedział także, że nikt nie chciał odchodzić tak naprawdę z tej Wisły. Nawet jeżeli były jakieś zagraniczne oferty, to wy przebieraliście wtedy i tak patrzyliście raczej może nie z niesmakiem, ale raczej, że chcieliście zostać po prostu w Wiśle. Teraz każdy chce wyjeżdżać jednak z Ekstraklasy.
No jest to jakiś argument, rzeczywiście. Ja może to ci najlepsi zawodnicy tamtego okresu, Mirek, Maciek Żurawski, Tomek Frankowski, to byli zawodnicy, którzy rzeczywiście mieli możliwości wyjazdu za granicę, w sensie były zainteresowania tymi zawodnikami i kluby z różnych stron Europy się nimi interesowali. Ale myślę, że wrócę do początku pytania, że to jest bardzo dobry kierunek, jeśli chodzi o budowę zespołu, czyli to, w jaki sposób budował pan Cupiał Wisłę Kraków, ściągając w pewnym okresie najlepszych polskich Polaków. Później to troszeczkę te drogi były trochę też inne, bo za każdym razem efekt końcowy miał być tym, co jest kluczowe, czyli awans do Ligi Mistrzów. Ale po tym całym okresie myślę, że najsłuszniejszą drogą dla naszej ligi i dla naszych klubów jest pójście drogą ściągania najzdolniejszych polskich piłkarzy, bo jak pokazuje historia, to na tych piłkarzach kluby zarabiają najwięcej. Jednak można policzyć na palcach jednej ręki zawodników, którzy zostali ściągnięci z zagranicy i których Polska Liga sprzedała, tak mówię oczywiście bardzo ogólnie, korzystnie dla siebie. Z reguły są to młodzi Polacy, którzy zostają znalezieni przez skautów, zostają zaproponowani do klubów europejskich i tam się rozwijają i to są najdroższe transfery w naszej lidze. Także wydaje mi się, że taka droga budowania takiego zespołu to jest, jeśli chodzi o naszą ekstraklasę, to jest najlepsza droga do tego, żeby po pierwsze zdobyć wszystkie laury, a po drugie, żeby klub mógł korzystać na transferach, na tym, bo jednym na pewno z elementów budżetu są transfery. W naszej lidze chyba największym, bo nie możemy sobie zagwarantować gry w europejskich pucharach, bo za to też są odpowiednie gratyfikacje, ale no niestety nie, nas w Europie jeszcze inaczej nie ma nas w Europie i musimy te budżety budować na podstawie chociażby takich elementów jak szkolenie i później sprzedaż.
Tak, a wracając jeszcze do tamtej Wisły, bo chciałem ten wątek pociągnąć, za chwilę obejrzymy z trenerem fragmenty meczu z Lazio, który jakby no, urósł do legendy, ale też to ja byłem wtedy chłopakiem, to był rok 2004, miałem wtedy, trenerze, zaraz powiem, ja miałem wtedy kilkanaście lat i to był taki moment, że można powiedzieć, że trochę się zakochałem w tej Ekstraklasie, że ona też może być eksportowa, ona może być fajna, ona może prezentować piłkę no świetną w Europie wtedy. Gdyby się udało przejść to Lazio, to wyście wierzyli, że możecie zdobyć Puchar UEFA w tamtym sezonie?
Znaczy my się koncentrowaliśmy tak naprawdę na rywalu, który był przed nami. Nie myśleliśmy o tym, co może nas spotkać na sam koniec tej drogi, bo myślę, że takie myślenie, czyli może zgubić, tak, nie jednego zgubiło i dla nas było ważne to, co się stanie w tym dwumeczu z Lazio. Także na pewno cieszy to, że taki zespół funkcjonował i dawał radość kibicom. Tak, bo rzeczywiście w całej Polsce odbiło się dużym echem ta postawa Wisły w tamtym okresie. Także to było bardzo pozytywne i to pokazywało, że rzeczywiście polska ekstraklasa może być atrakcyjna. Myślę, że do tego trzeba dążyć, żeby tak się stało. No, trochę smuci fakt, że musimy wracać do tamtych, bo
To było 10, no kilkanaście lat temu.
dokładnie, że to było tak dawno i nie możemy wejść na ten poziom, na który nas stać najzwyczajniej w świecie, bo mniejsze ligi teoretycznie grają w Europie, grają w Lidze Mistrzów, to myślę, że tym bardziej naszą ligę stać na to, żeby produkować takich zawodników, takie zespoły, które w tej lidze się znajdą i nie tylko będą uczestniczyły, ale będą poważnie w niej występowały. Także myślę, że to jest oczywiście proces, są poczynione pewne kroki, które mają, czekamy na efekt tego, co się zdarzyło w tych przepisów, które się zdarzyły, chociażby CLJ ogólnopolska, chociażby gra młodzieżowca. No, czekamy na efekty tego, bo to wszystko są procesy, które nie dają efektu, nie dadzą efektu krótkotrwałego, chociaż myślę, jeśli chodzi o ten proces, to ja bym jednak poszedł w kierunku
Potrwają lata.
gratyfikacji czy gloryfikowania klubów, które stawiają na młodzież. Tak?
Czyli podobną drogą, co mówi prezes Boniek. Stawiajcie na Szymańskiego, stawiajcie na, nie wiem, Wieteskę, na tego typu piłkarzy, prawda, na Drzazgę u was, na Krzysztofa Piątka dawniej w Krakowie, który trener Probierz powiedział, że on pójdzie za wiele, wiele milionów i to się sprawdziło, czyli tutaj pełna zgoda.
Myślę, że tutaj mógłby jeszcze zadziałać system właśnie gratyfikacji finansowych dla klubów, które w tym kierunku idą. Mieliśmy Pro Junior System, ale wiem, że PZPN szedł z tym projektem dużo niżej i to jest bardzo ciekawe, ale myślę, że największe ryzyko ponoszą kluby te ekstraklasowe, tak, takie nazwy, i promując tego typu zawodników powinny mieć wsparcie właśnie też finansowe. Tak mi się wydaje, że to by była najlepsza droga dla klubów, które mają taką politykę, która założyła sobie politykę kontynuacji akademii poprzez pierwszy zespół i promocji tych zawodników, kształtowania ich i rozwoju tych graczy. Także to myślę, że to jest dobra też droga.
Ale ja jeszcze jedno zapytam, bo rozmawiamy o polskich zawodnikach, ale wtedy w tej Wiśle bronił Angelo Ik, który <laughs> niektórzy się śmieją, że to właśnie przez niego nie graliście w finale Pucharu UEFA i to tak pół żartem, pół serio zapytam, jak wyście na tego Iga wtedy reagowali na treningach? To znaczy, ja nie mówię, że nie był częścią zespołu, bo na pewno był i kolegą z drużyny, ale trochę się baliście przy akcjach ofensywnych, że za chwilę coś tam się zmaluje w bramce Wisły?
Nie, nie, to nie było tak. Nie przeszkadzało temu, żebyśmy my strzelili więcej bramek. Mieliśmy ku temu szansę i mogliśmy strzelić więcej bramek od Lazio chociażby, także to nie, w takich kategoriach na to nie spoglądaliśmy. Rzeczywiście była to dla nas egzotyka, ponieważ był to francuski bramkarz, nie zdarzało się takie sytuacje często, żeby z Francji przyjeżdżał zawodnik do nas w tamtym okresie grać i bronić, ale był bardzo pozytywną jednostką.
Egzotyka pełna.
Jak na bramkarza przystało, miał troszeczkę takich szalonych zachowań, ale bardzo pozytywna jednostka.
Krejzol? A jakich, tak można zapytać? Jakieś krejzolskie zachowania? Coś pan pamięta z tego okresu?
<laughs> Ma sporo żartów było z tego okresu.
Jakieś żarty czy...
Nie chcę zdradzać tych <laughs> zakątków, ale było naprawdę wesoło.
Było wesoło. No to dobra, to oglądamy. Trener powiedział, że możemy chwilę obejrzeć w takim razie. Ja w ogóle się ciekawię, bardzo mnie ciekawi, jak to się wam udało grać na takim boisku. Bo to rzeczywiście zaraz nam się załączy. Tu jest jeszcze Maciej Żurawski w takim, o, tu damy, powinno teraz, o, damy teraz głos, żeby, bo nie możemy wam pokazać, drodzy internauci, obrazu, ale o, mamy składy.
W muzeum, tak.
Piekutowski na ławce, Moskal, Szymkowiak, Frankowski, ławka mocna też.
No bardzo mocna, bo jak Szymkowiak, jak Frankowski na ławce, Moskal, to rzeczywiście bardzo mocna ławka, ale grając w pucharach, no, trzeba mieć mocny zespół, trzeba mieć mocną ławkę, trzeba mieć dobry... Inaczej
Teraz mamy bramkę, trenerze, zaraz chyba będzie, nie? Tak, jest pierwsza bramka dla Wisły. Pamięta trener, jak to padło? Jak Kuźba to strzelał? Czwarta minuta.
Tak, to znaczy ja powiem szczerze, że tak przez mgłę pamiętam to
Aha. W pierwszym składzie trener grał, pamięta trener?
akurat pamiętam, ale rzeczywiście to boisko było w fatalnym stanie, ale tak naprawdę niewiele się zmieniło od tego, który miał być rozgrywany mecz w pierwotnym terminie. Pamiętam sytuację, że w których na to boisko przychodzili wszyscy kibice tak naprawdę, aby pomóc doprowadzić tą płytę do stanu używania.
Pospolite różenie było.
Pospolite ruszenie. Wszyscy, dosłownie wszyscy, bo włącznie z Janem Nowickim, świetnym aktorem, tutaj naprawdę było mnóstwo ludzi, które chciało koniecznie pomóc w tej sytuacji. No, murawa nie była podgrzewana, to jeszcze takie czasy były, że ta murawa nie była podgrzewana i musieliśmy sobie radzić, ale tak naprawdę to boisko wyglądało tak samo w pierwotnym czasie, jak i w tym momencie, kiedy rozgrywaliśmy to spotkanie.
Co chwilę komentator pan Janusz Basałaj wtedy w telewizji polskiej wymienia Kalu Uche jako takiego, no chyba jednego z najlepszych obcokrajowców w historii Ekstraklasy. Super się grało z Kalu.
No myślę, że to jeden z lepszych zawodników. Rzeczywiście nie chcę porównywać, bo kilku obcokrajowców naprawdę mieliśmy wysokiej klasy, ale myślę, że Kalu przede wszystkim był wtedy młodym zawodnikiem. Wiemy dobrze, jak potoczyła się jego kariera i na jakim poziomie grał później, także w tamtym momencie był osobą, która robiła różnicę, która się mocno wyróżniała w naszym zespole.
Teraz chyba będzie na 1-1 dla Lazio, tak mi się wydaje. Tak, dało się uniknąć tej bramki? To jest na 1-1 bramka. <laughs>
Z reguły bramki padają po jakichś tam błędach. Pewnie tak, ale no cóż, no, to pokazało jakość tego zespołu i pokazało taki moment, w którym trzeba być do końca uważnym, skoncentrowanym, bo tego typu zespoły mające taką jakość potrafią wykorzystać najmniejsze błędy. I tak też się stało.
No właśnie, ale to była ta słynna sytuacja, kiedy chyba nie poszło podanie do Kuźby. Dużo było pretensji do Maćka Żurawskiego o tę sytuację w szatni.
Nie, no ogólnie był duży niedosyt, także to nie polegało to na tym, że skakaliśmy sobie do gardeł przez to, że ktoś kogoś nie dostrzegł, czy gdzieś tam ktoś się spóźnił. No nie, no tutaj była pełna symbioza i no, wspólny cel przyświęcał temu, żeby zagrać dobre spotkanie i wyeliminować Lazio. No, niestety nie.
Nie wyszło. Mimo wszystko ten mecz urósł do takiej legendy, w zasadzie też takiej legendy założycielskiej, powiedziałbym, Wielkiej Wisły. Bo później ta Wisła miała podejścia i do Ligi Mistrzów przecież, i za trenera Maaskanta, i za trenera Engela, kiedy tam zabrakło naprawdę niewiele, ale wróćmy teraz do współczesności, bo chciałem zrobić takie nawiązanie. Ta romantyczna historia powiodła was do tego, że wyście w ogóle zagrali w Ekstraklasie teraz, bo ludzie się też zrzucali tu w internecie, było takie pospolite ruszenie, także medialne, żeby uratować Wisłę. Ale czy trener miał kiedyś takie w tym momencie zwątpienie, że to się wszystko nie uda i że trzeba będzie pakować po prostu walizki?
Tak, no na ten początek tego roku to był taki moment, w którym rzeczywiście mocno, tak to w cudzysłowie powiem, parowały głowy, bo nie wiadomo było, jaka będzie przyszłość tego klubu. W momencie, kiedy bajka o panach z Kambodży okazała się operą mydlaną, wszyscy jednak zaczęli szukać wzrokiem tego kolejnego celu, kolejnego punktu zaczepienia.
Jakiejś nadziei.
Tak, i no, trudno to było. I no, tutaj już powtarzałem te elementy związane z tymi ludźmi, którzy się zaangażowali w pomoc dla klubu, rzeszą fanów, która wspomogła klub. No, tak naprawdę cała Polska żyła tym tematem i każdemu, znaczy inaczej, wielu ludziom zależało na to, żeby ten klub uratować i wielu ludzi przyczyniło się do tego, żeby tak się nie stało, aby ten klub zniknął z mapy Polski, piłkarskiej mapy Polski. Także no, cieszymy się, że tak się to toczy, bo ten proces cały czas trwa, ten proces restrukturyzacji, ten proces naprawy tak naprawdę tak, dokładnie trwa i no cóż, no czekamy inaczej, my robimy swoje to, co mamy do zrobienia.
Nie jest zakończony przecież tak naprawdę.
Czeka nas ostatnie spotkanie w rundzie zasadniczej z Zagłębiem Lubin. Bardzo trudne spotkanie, bardzo trudny przeciwnik. Ostatni mecz tej rundy zasadniczej, także w pewnym okresie Wielu ludzi dużo by dało za to, żebyśmy byli w takim momencie, ale no my przede wszystkim mamy zadanie zrobić, tak kolokwialnie powiem, swoje i do tego się przygotowujemy.
No właśnie, to jest najważniejsze. Prezes Leśniodorski, Bogusław Leśniodorski, były prezes Legii, który bardzo wam pomógł, żebyście w ogóle wystartowali, mówi, że macie najfajniejszą szatnię w Ekstraklasie, bo są właśnie polscy piłkarze z charakterem, Wasyl, Kuba Błaszczykowski, można wymieniać tych piłkarzy właśnie charakterologicznych, no i polskich przede wszystkim, no i to jest taka mieszanka wybuchowa. I co, macie tą najfajniejszą szatnię rzeczywiście?
Powiem inaczej, no ja jestem zadowolony ze współpracy z zawodnikami. Te nasze relacje myślę, że są na takim poziomie, w którym mam świadomość, jaki jest feedback zespołu, ale z kolei ja jestem tą osobą, która bierze odpowiedzialność za to, jak gramy, czy wygrywamy, czy nie wygrywamy. Jestem tą częścią, która za tą sferę odpowiada i cieszę się, że mogę prowadzić takich zawodników, ale przede wszystkim cieszę się z tego, że są świadomi tego, po co tutaj są, w jakim celu i jak temu się poddają.
Jaka jest trenera filozofia w ogóle? Bo pytam o to wielu trenerów, ale przede wszystkim, co jest najważniejsze w prowadzeniu drużyny?
Powiem tak, no dzięki edukacji, dzięki szkole trenerów, dzięki doświadczeniu wiem, że to jest całe mnóstwo rzeczy, które mają wpływ na końcowy efekt. Zaczynając od budowy zespołu, od procesu treningowego, od relacji, na takim zwykłym obcowaniu międzyludzkim kończąc. To są wszystko elementy. No i oczywiście kluczowy to proces decyzyjny, bo wielu trenerów zastrzega sobie prawo oglądania swoich zajęć. Uważam to za
Niefajne?
mało logiczne, ponieważ aby zespół zafunkcjonował, potrzeba naprawdę mnóstwa rzeczy. Trzeba wystawić odpowiedni skład, zrobić odpowiednie proporcje związane z przygotowaniami. No naprawdę tych procesów decyzyjnych jest całe mnóstwo i żeby to wszystko zafunkcjonowało tak, jak się chce, to nie wystarczy, wystarczy zajrzeć do internetu, tam są treningi tak naprawdę wszystkich trenerów, od Guardioli, Mourinho. Jeżeli się chce przejrzeć ich dzienne zajęcia, nie ma problemu z tym, żeby tam wejść. I uważam, że to jest dobra droga, bo to jest tak naprawdę tylko Traktuję to jako inspirację, a uważam, że samo prowadzenie zespołu to jest proces tak złożony, tak mocno decyzyjny, że tutaj żadna kalka nie zafunkcjonuje. Tu nie da się zrobić treningu nie wiem, Manchesteru City i tak jak oni.
No nie da się, bo są inni piłkarze.
Tak, dokładnie. Są inni piłkarze, jest inny proces decyzyjny, są inne elementy przygotowań, inni zawodnicy, inna średnia wieku. Na to wszystko, to są wszystko elementy, których trzeba mieć wiedzę i wiedzieć, jak z tym postąpić. I to jest kluczowe, bo tutaj żadne kopiuj wklej nie zadziała.
No to zapytam inaczej, Guardiola czy Mourinho? <laughs> Guardiola no teraz jest chyba bardziej na fali jednak w Manchesterze City, ale Mourinho też inspirował wiele, wiele trenerów. Z tej dwójki to bliżej do Guardioli czy?
Znaczy ja bliżej do Guardioli, o tak.
Do Guardioli też tak pomyślałem o sposób, patrząc na sposób bycia i to tak pół żartem, pół serio zapytam. Michał Probierz chyba największy taki showman konferencji prasowych, ale trener Stolarczyk ostatnio też pytał, na dziennikarze pytali o presję, trener powiedział tak, że wszyscy jesteśmy w komorach hiperbarycznych i tak dalej, czyli też trochę według tej zasady, że konferencja prasowa to też musi być trochę show, tak?
Nie, to jest odpowiedź sytuacyjna. No ja jakby nie przygotowuję czegoś takiego jak to, bo to padło pytanie od jednego z panów dziennikarzy i taki żart sytuacyjny.
Czyli to był taki żart sytuacyjny.
Niektóre sytuacje tak po prostu odbieram, tak postrzegam. Się nimi dzielę, o tak powiem, tak się nimi dzielę. Jeżeli tak to dla mnie działa, że niektóre sytuacje, nie, no niektóre sytuacje warto, nie, inaczej powiem, nie warto, nie wszystko warto traktować tak poważnie, bo dokładnie, tak właśnie traktuję grę w piłkę, że football jest jednym z tych elementów, nazwałbym sztuki w cudzysłowie, który ma dać widzowi coś w rodzaju odciągnięcia od szarej rzeczywistości, tak ją nazwę.
Ale dobre to było, śmieszne. Przecież football to rozrywka, nie?
Ma przenieść widza gdzieś, gdzie zapomni o tym, co się dzieje wkoło i będzie tylko przywiązany emocjami do tego, co się dzieje na boisku. I tak do tego podchodzę. Chciałbym, żeby te emocje były jak największe, no i oczywiście jak najbardziej pozytywne dla klubu, który prowadzę.
No właśnie, i ostatnio przedłużony kontrakt, bez względu na to, czy będziecie w grupie spadkowej, czy będziecie w grupie mistrzowskiej, trener Stolarczyk zostaje, bardzo mi się to podoba, bo nie ma szacunku w Polsce do trenerów, a powinien być. Zdecydowanie za często się ich zwalnia. Ale zapytam już tak zupełnie na koniec, za 5 lat to gdzie trener Stolarczyk się widzi? Dalej w Wiśle Kraków, czy... Ja wiem, że ciężko jest planować, ale każdy o czymś marzy. Może reprezentacja któraś, nie mówię o pierwszej, ale chociażby U21, jak Czesio Michniewicz.
Nie, ja tak nie planuję, bo zdaję sobie sprawę, że to jest ciągłe udowadnianie. To bycie trenerem to jest ciągłe udowadnianie. To nie jest, nie, tutaj nic się nie dzieje o tak, to nie jest koło zamachowe, które się raz rozpędzi. Tu elementy rozwoju są bardzo ważne, kluczowe wręcz. Piłka cały czas się zmienia. Jeżeli trener za tym nie podąży, jeżeli trener nie zdoła dobrze zdiagnozować swojego zespołu i postawić takich założeń dla tego zespołu, które będzie w stanie zrealizować, no to najzwyczajniej w świecie polegnie. Także to nie wybiegam tak daleko. Oczywiście jestem człowiekiem ambitnym i chcę jak najwięcej. Chciałbym z tym zespołem, który prowadzę, osiągnąć wszystko, co tylko możliwe, ale zdaję sobie sprawę, że takie planowanie jest w tym przypadku trudne, bo rola trenera to rola jednak w pewnym sensie najemnika, który jest zatrudniany, no i również w pewnym momencie zwalniany. Sam przed chwilą byłem na tym stanowisku, które decydowało o tym, kto jest zatrudniany, a kto nie. Także zdaję sobie sprawę, że to jest, jaka to jest rola, a w tej chwili staram się spełnić maksymalnie to, jaką rolę mi powierzono i zrobić wszystko, żeby zespół, żeby Wisła Kraków była tym zespołem, który jest chętnie oglądany i który odnosi sukces.
I jeszcze na krótko przesłanie dla młodych trenerów, bo dużo młodych trenerów nas ogląda i też czerpie inspirację, zastanawia się, nie jest łatwo, na początku mają małą pensję, muszą się gdzieś przebijać od zespołów dziecięcych, juniorskich. Co dla młodych trenerów przede wszystkim można powiedzieć?
Znaczy ja myślę, że najistotniejszym elementem dla trenera to jest pasja. Jeżeli czuje się w tym dobrze, co robi, oczywiście są pewne problemy, o których pan wspomniał, no nie ma co ukrywać, że u nas trener musi się w pewnych realiach obracać i ja mam ogromny szacunek dla tych trenerów właśnie, którzy wychowują zawodników do zespołów seniorskich, bo zdaję sobie sprawę, że muszą czasami godzić kilka etatów, żeby to wszystko się spięło, tak najzwyczajniej w świecie. No ale myślę, że bez tej pasji, którą się ma w sobie, bez miłości do piłki, to wszystko nie zafunkcjonuje, bo to jest kluczowe. W tej chwili w internecie naprawdę internet ma taki ogrom wiedzy, w której może przekazać i przekazuje, że wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma taką pasję w sobie i zapał, to może rzeczywiście się rozwijać, nie tylko przy pomocy internetu, ale wszelkiego rodzaju szkoleń, szkół i staży, w których może uczestniczyć, że myślę, że to jest taki moment, w którym nasza piłka może dostać mocniejszego kopa, bo wydaje mi się, że właśnie dzięki takim ludziom z taką pasją możemy wrócić z naszą piłką gdzieś tam na salony. A
Nie będziemy musieli oglądać meczu Lazio. Dziś jest z 12 lat.
dlatego, że uważam, że już rzeczywiście ta nasza piłka, nasze szkolenie wyszło gdzieś tam z zaścianka i prezentujemy coraz wyższy poziom, a kwestią jest tylko rzeczywiście kilka instrumentów, które otrzymają nasi trenerzy, chociażby jak chociażby gratyfikacje finansowe, jak chociażby wsparcie ośrodkami szkoleń, które pozwolą im wyjść na poziom wyższy.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Piękne przesłanie od trenera Stolarczyka dla młodych trenerów. Pasja i miłość do futbolu. A u nas pasja i miłość do kanału. Subskrybujcie, lajki w górę, łapki w górę dajcie przede wszystkim po to, żebyśmy mogli rozwijać swój kanał i odbywać kolejne długie podróże, tak jak z Wrocławia do Krakowa. Do usłyszenia, do zobaczenia. Ciąą po oczach. Salut!
Sponsorem odcinka jest Chemeko System.